Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym dla Państwa omówić szczyt NATO w Hadze, jego postanowienia, deklaracje, które tam zapadły i to, czy był to jakikolwiek przełom, jeśli chodzi o bezpieczeństwo państw członkowskich. W drugiej części przejdę do głośnego już wywiadu, którego udzieliła dziennikowi Financial Times minister kultury pani Hanna Wróblewska o przygotowywanym planie ewakuacji dzieł sztuki na Zachód. Pojawiły się także głosy w sieci o przygotowaniach w ogóle rządu do takich, przygotowywania takich planów ewentualnościowych na wypadek wojny. No i pytanie, skąd się takie natężenie tych informacji, czy czeka nas jakiś przełom geostrategiczny, czy dojdzie do jakichś prowokacji w regionie, które mogłyby doprowadzić do niekontrolowanego wzrostu napięcia. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. W dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Hadze odbył się szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego. W drodze na szczyt NATO prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump odmówił jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, czy podtrzymuje zobowiązania z artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego co do obrony sojuszników w razie agresji. Stwierdził wtedy, że jest, cytuję, wiele definicji tego artykułu. Koniec, koniec cytatu. No i to wywołało szereg różnego rodzaju domysłów, kontrowersji, licznych komentarzy. Patrząc na reorientację polityki amerykańskiej w ostatnich miesiącach, czy też patrząc szerzej na procesy geostrategiczne w ostatnich latach, widać, że to, powiedziałbym, niedookreślenie artykułu piątego, który jest rzeczywiście bardzo ogólnym takim, można powiedzieć, zapisem mówiącym o tym, że wszyscy, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, że oczywiście państwo napadnięte, będące członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego, może oczekiwać na pomoc, ale ta pomoc nie jest doprecyzowana. No, w artykule piątym absolutnie nie ma mowy o żadnej, żadnych konkretnych kontyngentach, liczbie żołnierzy, liczbie sztuk amunicji, ilości czołgów, samolotów i tak dalej, które miałyby zostać napadniętemu państwu dostarczone i tak dalej, i tak dalej. Zatem rzeczywiście jest sporo interpretacji artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, natomiast no, w ustach Donalda Trumpa, który no, dokonał bardzo istotnej rewizji amerykańskiej polityki w ostatnich miesiącach, to zabrzmiało bardzo złowrogo, zwłaszcza dla tych państw, które prowadziły swoją politykę na amerykańskie żyro, to znaczy prowadziły bardzo agresywną politykę w sensie werbalnym, politykę konfrontacyjną, mając to poczucie, że mają za sobą wsparcie, parasol jednego z najsilniejszych państw świata. No i tutaj ewentualna taka labilność, bardzo duża elastyczność w interpretacji tego artykułu piątego, chociażby w konfrontacji ze słowami Gitanasa Nausėdy, prezydenta Litwy, który całkiem niedawno powiedział, że wcale nie jest taki przekonany, że w przypadku wojny Litwy z Rosją mógłby liczyć na dużą pomoc ze strony Stanów Zjednoczonych. To każe już stawiać pytania o wiarygodność, wiarygodność Donalda Trumpa, wiarygodność zobowiązań amerykańskich, bo pamiętajmy, że rzeczywiście nie jest to doprecyzowane. Natomiast faktem jest, że na szczycie w Hadze Donald Trump doprecyzował swoje słowa i powiedział, koniec, i to jest, i, i powiedział, to jest cytat, jesteśmy sojusznikami do końca. Koniec cytatu. No, pytanie tylko do końca, do końca kogo? Czy tych sojuszników, czy, czy wrogów e, i tak dalej. No można byłoby oczywiście tutaj spróbować trawestować słynny cytat z, filmy, z filmu Psy, ale to oczywiście żarty na bok, bo sprawa jest niezwykle, niezwykle poważna. Donald Trump ma to do siebie, ma ten swój styl wypowiedzi, który jest bardzo taki niejednoznaczny, często bardzo mocno kolokwialny i absolutnie nie koresponduje z taką, powiedziałbym, sztywnością reguł dyplomatycznych. To niestety pozostawia bardzo wiele do interpretacji, a wiemy, że w dobie mediów społecznościowych, w dobie, powiedzielibyśmy, dyplomacji z X-a, no stwarza to bardzo wiele niebezpieczeństw, jeśli chodzi o walkę informacyjną, jeśli chodzi o oddziaływanie psychologiczne, jeżeli chodzi o dezinformację i wszystkie inne, innego typu, tego typu, tego typu kwestie. Zatem warto przyjrzeć się, co tak naprawdę na tym szczycie NATO uchwalono, bo z jednej strony podjęto deklarację o zwiększeniu wydatków obronnych i potwierdzenie artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego. Z drugiej strony tak naprawdę żadnych konkretów tam nie było. No, przywódcy trzydziestu dwóch państw NATO przyjęli ten nowy, wyśrubowany mocno cel wydatków, jakim jest pięć procent P K B na szeroko rozumianą obronę, ale warto tutaj podkreślić, że jest to deklaracja. Jest to deklaracja. A, jak, a jeżeli jest to deklaracja, to jest to coś fakultatywnego. To nie jest tak, że każde państwo ma wyznaczony konkretny termin, do którego musi zwiększyć wydatki na obronność właśnie na poziomie pięciu procent produktu krajowego brutto. Tak nie jest. To jest oczywiście pewna, pewna deklaracja polityczna. Określono bardzo ogólnie, bardzo ogólnie, że cel ten ma być osiągnięty do dwa tysiące trzydziestego piątego. To jest aż dziesięć lat, przez ten czas może się zmienić bardzo wiele, a już w kuluarach jeszcze przed samym szczytem, jeszcze przed samym szczytem, a później na szczycie w kuluarach widać było niezadowolenie części państw, takich jak Hiszpania, właśnie z tego, z tej deklaracji. Zresztą Hiszpania zadeklarowała, że nie będzie wydawać pięciu procent P K B. Natomiast na tym szczycie potwierdzono zobowiązanie sojuszników do obrony zbiorowej. Rosja została określona jako, cytuję, długofalowe zagrożenie. No i w dokumencie zawarto taki zapis, że do wydatków na obronność będzie zaliczana pomoc, pomoc Ukrainie. No i to właściwie, to właściwie tyle. Donald Trump przekonywał, aby większość wydatków była przeznaczana na inwestycje w sprzęt wojskowy. Dodał w charakterystycznym dla siebie stylu, to jest cytat, mam nadzieję, że ten sprzęt będzie produkcji amerykańskiej, bo mamy najlepszy sprzęt na świecie. Koniec cytatu. No ewidentnie widać to podejście transakcyjne Trumpa. Trump chce zrobić deal, mówiąc jego, jego językiem, chce po prostu no, stworzyć sobie rynki zbytu dla amerykańskiej produkcji zbrojeniowej. To jest nic nowego, to jest jakby standardowe działania dyplomacji amerykańskiej, tworzenie sobie rynków zbytu, tworzenie wśród junior partnerów, partnerów właśnie takich relacji, które pozwalałyby napędzać gospodarkę amerykańską przez pobudzanie produkcji, produkcji zbrojeniowej. No i oczywiście można powtarzać te wszystkie wyświechtane hasła o jedności transatlantyckiej, prawda, partnerstwie ze Stanami Zjednoczonymi, o strategicznej wiarygodności sojuszu i tak dalej, i tak dalej, ale to myślę, że wystarczy otworzyć dowolne medium głównego nurtu, aby, aby, że tak powiem, <clears throat> odebrać taką, taką narrację. Faktem jest, że nie podjęto żadnych konkretnych decyzji. To sama deklaracja, deklaracja o pięciu procentach P K B, potwierdzenie artykułu piątego, no to właściwie jest, można powiedzieć, z dużej chmury mały deszcz, z góra urodziła mysz. Ten szczyt, jeden z najdroższych w historii sojuszu, właściwie nie przyniósł żadnych przełomowych decyzji. Widać, że nie przyniósł ża-, żadnych przełomowych decyzji, bo Donald Trump uważa, że wojna na Ukrainie to nie jego problem. Ewidentnie chce przerzucić tę odpowiedzialność na sojuszników europejskich. To jest nic nowego. To widać cały czas, że jest ta polityka, polityka właśnie wykorzystywania swoich junior partnerów do tego typu polityki. To się nazywa polityka backpassingu i czy wyciągania kasztanów z ognia cudzymi, cudzymi rękami. Więc żadnych przełomowych decyzji tak naprawdę nie było. Co ciekawe, nie przyjęto żadnych też istotnych decyzji co do Bliskiego Wschodu. Widać, że to jest temat traktowany niczym gorący kartofel. Widać, że jest bardzo wiele rozbieżności w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak reagować na agresję Izraela na Iran z trzynastego czerwca i włączenie się zresztą Stanów Zjednoczonych do bombardowania Iranu dwudziestego drugiego czerwca bieżącego roku. Stąd no, widać, że poza tym takim, że tak to określę, niebezpiecznym zgrzytem, jak pisały media zachodnie o wypowiedzi Trumpa, że można różnie interpretować artykuł piąty, właściwie nic wielkiego się tutaj nie wydarzyło. No i to jest pytanie, czy mamy do czynienia z ciszą przed burzą, bo w mediach coraz bardziej narasta Narasta to straszenie różnego rodzaju prowokacjami, które mogą zdarzyć się latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zarówno w, powiedziałbym, w tym szerokim koment-, komentariacie w mediach społecznościowych i pojawiają się różnego rodzaju informacje w mediach głównego nurtu o koalicji chętnych. Ostatnio o tym uci-, nieco przycichło, natomiast moim zdaniem ten temat wróci, ponieważ wielu polityków ukraińskich cały czas podkreśla, że sierpień będzie tym miesiącem przełomowym dla sił zbrojnych Ukrainy i dla całego systemu obronnego tego państwa. Proszę zobaczyć, jak wyciszono w mediach głównego nurtu kwestie postępów rosyjskich, czyli wejście chociażby do obwodu dniepropietrowskiego i szereg innych kwestii. Tutaj część ukraińskiego komentariatu mówi wprost, że w sierpniu może dojść do załamania się linii frontu. No i pytanie, co wtedy? Co z grupą E cztery, z tą koalicją chętnych? Grupa E cztery to pojęcie wprowadzone przez Kita Kellogga, czyli wysłannika Donalda Trumpa do spraw, do spraw Ukrainy. Niestety obawiam się, że na tym szczycie NATO właściwie nie zapadły żadne istotne decyzje z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego, bo co z tego, że powiedziano o tym, że, po-, że powinny państwa w ciągu najbliższych dziesięciu lat zwiększyć te wydatki do pięciu procent P K B. No, Polska jest bardzo blisko, no i co z tego? Polska jak nie miała, tak nie ma systemu obrony cywilnej. Polska jak nie miała, tak nie ma wielopłaszczyznowego systemu obrony, obrony powietrznej. Polska jak nie miała, tak nie ma kompleksowego systemu szkolenia rezerw. Polska jak nie miała, tak nie ma odpowiedniego nasycenia dronowego Sił Zbrojnych, czyli cała ta dronizacja Wojska Polskiego, Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej jest tylko i wyłącznie na papierze. Miały być nowoczesne wojska radioelektroniczne. No, właściwie można powiedzieć, że tu się niewiele, niewiele zmieniło, czyli cała ta ochrona przeciwdronowa, ochrona przeciwrakietowa, ochrona przeciwlotnicza wojsk lądowych właściwie jest bardzo mocno przestarzała, żeby nie powiedzieć wprost dziurawa. Jak wygląda system obrony infrastruktury, obrony i ochrony infrastruktury krytycznej? Jak wygląda ochrona i osłona kontrwywiadowcza infrastruktury krytycznej w, w obliczu tak potężnych zagrożeń migracyjnych? Mam na myśli kilka milionów obywateli Ukrainy, którzy zostali wpuszczeni do, do Polski, a przecież to nie tylko Ukraińcy, ale także etniczni Rosjanie, także etniczni Białorusini, także być może aktywa operacyjne zupełnie innych wywiadów niż, niż tych, o których mówi się głośno w mediach głównego nurtu. No mamy do czynienia z potężnymi problemami dzisiaj już, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo wewnętrzne. Wystarczy spojrzeć na ochronę składów amunicji, różnego rodzaju magazynów, tego, że Polska nie ma fabryki prochu, czyli właściwie produkcja nitrocelulozy i prochów wielobazowych w Polsce nie istnieje. Polska prochy wielobazowe sprowadza między innymi z Niemiec i kto da dzisiaj sto procent gwarancji, że w przypadku jakiegokolwiek konfliktu Niemcy będą Polsce nadal bez żadnych problemów, bez żadnych utrudnień dostarczać prochu. No, no tutaj widać trzydzieści sześć lat zapóźnień i tych zapóźnień nie da się odrobić w ciągu kilku miesięcy, czy nawet roku, czy dwóch. No, taka jest prawda, a jednak narracja władz Rzeczypospolitej Polskiej jest bardzo niebezpieczna, bo jest to podbijanie bębenka wojennego, jest to nadal cały czas wspieranie militarne Ukrainy, to jest cały czas bardzo agresywna, powiedziałbym, narracja w stosunku do Rosji i do Białorusi, w sytuacji, kiedy Donald Trump normalizuje relacje z Rosją i z Białorusią. Wystarczy przypomnieć ostatnią wizytę Kita Kellogga i spotka- na Białorusi i spotkanie z Aleksandrem Łukaszenką. Polska zamyka konsulaty rosyjskie w Polsce. No i to jest pytanie, czy Polska przygotowuje się do konfliktu z Rosją, czy przygotowuje się wprost do wojny z Rosją, no bo to są ewidentnie kroki bardzo nieprzyjazne. Decyzja M S Z-u z ubiegłego roku, z jesieni ubiegłego roku o zamknięciu konsulatu Rosji w Poznaniu, w tym roku decyzja o zamknięciu konsulatu Rosji w Krakowie. Czy ktoś w ogóle sobie zadaje pytanie, jakie byłyby skutki wojny Polski z Rosją? Kto da dzisiaj sto procent gwarancji, że artykuł piąty Traktatu Północnoatlantyckiego będzie zastosowany literalnie i Polska otrzyma w dodatku ogromną pomoc z Zachodu? Że przyjadą tutaj całe zestawy obrony powietrznej, które uchronią polskie miasta, polskie elektrownie, polskie, yy, polskie rurociągi yy, przed uderzeniami, yy, uderzeniami z powietrza, przed aktami dywersji, sabotażu i tak dalej, i tak dalej. Yy, Co zrobi rząd, jeżeli dojdzie do masowego użycia dronów, chociażby takich dronów z kontenerów? Widzę operacja Pajęczyna z pierwszego czerwca. Przecież nikt nie powiedział, że Ukraińcy mają monopol na, na, na tego typu działania, czy, czy władze Izraela. No, Rosja również może po, posłużyć się dronami odpalanymi z kontenerów, tak? I może dojść do porażenia polskiej infrastruktury krytycznej, do oczyszczalni ścieków, do różnego rodzaju rurociągów tłoczących, przez które przechodzi i woda pitna, i e, oczywiście ropa naftowa, gaz. E, bardzo szybko Polska może zostać w takich działaniach wojennych może zostać odcięta od, od zwykłe gospodarstwa domowe mogą być odcięte od prądu, od bieżącej wody, dostawy żywności mogą być sparaliżowane, dostawy leków, może być sparaliżowana produkcja przemysłowa, transport, funkcjonowanie państwa, łączność i tak dalej, i tak dalej. No, czy ktokolwiek sobie zdaje sprawę, jakie są tego konsekwencje tak agresywnej narracji i kto da dzisiaj sto procent gwarancji, że Donald Trump wyśle amerykańskie dywizje pancerno-zmechanizowane, systemy obrony powietrznej do Polski, kiedy te systemy Patriot na przykład są potrzebne Izraelowi, co zresztą Trump przyznał w rozmowie z ukraińską dziennikarką, która domagała się systemów Patriot dla Ukrainy i Trump z rzeczywiście no, rozbrajającą wręcz szczerością powiedział, że no, Izrael potrzebuje tych systemów Patriot i że to jest trudna sprawa, żeby dostarczyć je dzisiaj na Ukrainę. Więc kto da dzisiaj gwarancję, że Polska otrzyma systemy Patriot, że otrzyma inne systemy obrony powietrznej, systemy antydronowe, wsparcie lotnicze i tak dalej, i tak dalej. Czy Donald Trump pójdzie na bez-, poszedłby na bezpośrednią wojnę z Federacją Rosyjską? Myślę, że to są pytania retoryczne i dzisiaj warto zmienić tę narrację, warto zmienić politykę zagraniczną państwa polskiego, póki nie jest za późno. Póki nie jest za późno. dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku dziennik Financial Times opublikował artykuł pod tytułem Polska przygotowuje plany ewakuacji dzieł sztuki na wypadek inwazji Rosji. Koniec cytatu. Ten artykuł został opublikowany na podstawie wywiadu przeprowadzonego z minister kultury rządu Rzeczypospolitej Polskiej Hanną, panią Hanną Wróblewską. I pani minister Wróblewska powiedziała, że takie planowanie ewakuacji jest konieczne, ponieważ prawie tysiąc polskich muzeów nie może dłużej działać w oparciu o, cytuję, teoretyczną koncepcję bezpieczeństwa. Koniec cytatu, dopóki Rosja będzie prowadzić wojnę na Ukrainie. No i tutaj pani minister powiedziała o tym, że jej ministerstwo prowadzi rozmowy z władzami za granicą na temat przyjęcia ewakuowanych dzieł sztuki z około stu sześćdziesięciu instytucji zarządzanych przez państwo polskie. Chodzi o obrazy, chodzi o rzeźby, chodzi o rzadkie książki, instrumenty muzyczne i tak dalej, i tak dalej. No, plan ma zostać sfinalizowany, w sensie przygotowanie tego planu ewakuacji ma być sfinalizowane do końca roku i jak pisze Financial Times, jest to część szerszych działań na rzecz bezpieczeństwa yy, państwa podejmowanych przez rząd Donalda Tuska, która, który to, które to plany obejmują wzmocnienie ochrony granic i podwojenie liczebności sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej do pół miliona, do pół miliona żołnierzy. No tutaj dziennik pisze o tym, że Polska jest krajem o najwyższych wydatkach na obronę, że wydatki wojskowe wynoszą cztery przecinek siedem procent P K B i tak dalej, i tak dalej. Wiemy z doniesień tego, tego medium, że nad całą tą inicjatywą ewakuacji dzieł sztuki ma czuwać Maciej Matysiak, pułko-, no, były pułkownik rezerwy, były ofic-, oficer między innymi W S I.
co też jest bardzo ciekawe swoją drogą, i tak dalej, i tak dalej, ale co jest istotne, media w Polsce bardzo szybko podchwyciły ten temat i wczoraj, dwudziestego szóstego czerwca, między innymi portal samorządowy poinformował, że ta groźba wojny, jak to pisze właśnie, piszą autorzy na tym portalu, ma przyspieszać konkretne działania i co więcej, że rząd Rzeczypospolitej Polskiej ma szykować plan ewakuacji na Zachód, nie tylko dzieł, nie tylko dzieł sztuki. W ogóle jeżeli chodzi o y, także ewentualne, ewentualne plany na wypadek, na wypadek wojny. Mówi się już po prostu o tym, o tym, o tym wprost. Na portalu samorządowym możemy przeczytać, to jest cytat: w związku z niebezpieczną sytuacją międzynarodową rząd Donalda Tuska szykuje się na ewentualny czarny scenariusz wojenny. Działania prowadzone są na wielu polach, to między innymi kwestie związane ze schronami i obroną cywilną, a także przygotowaniem służby, służby zdrowia. No oczywiście, koniec cytatu. Jest oczywiście mowa o tym planie ewakuacji dzieł sztuki, jest mowa o zagro- zagrożeniu ze tą wojną Polsko, Polski z Rosją i tak dalej, i tak dalej. Tylko nikt nie stawia tutaj fundamentalnego pytania, w czyim interesie miałaby być ta wojna? W czyim interesie miałaby być ta wojna? Jaki jest kontekst geostrategiczny takich działań? Dlaczego akurat w takim pośpiechu, w tym momencie przygotowywane są plany ewentualnościowe? Dlaczego wcześniej te plany nie zostały opracowane? Jeszcze przed rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim. Co takiego dzieje się w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, latem dwa tysiące dwudziestego piątego, że w tak wielkim pośpiechu przygotowywana jest ewakuacja dzieł sztuki z około stu sześćdziesięciu instytucji. Yy, przypomnę, że pani minister Wróblewska mówiła o około tysiącu instytu-, instytucjach po-, podległych pod państwo polskie, no ale wiadomo, ratować się wszystkiego nie da, więc jest na szybko, gwałtownie robiony plan ewakuacji z około stu sześćdziesięciu instytucji. To widać, widać ten ogromny pośpiech, w jakim działa obecny, obecny rząd. Zapewne oczywiście politycy, decydenci, oficerowie mają dostęp do informacji pogłębionych, do informacji niejawnych, opatrzonych gryfami tajne, ściśle tajne, czy NATO secret, top secret, no to jest oczywiste, że, że mają tę wiedzę pogłębioną, wiedzą więcej niż to, co jest w domenie publicznej, a zatem jest coś na rzeczy. Nie da się, nie, no nie da się ukryć tego, że w przestrzeni publicznej, w infosferze, w domenie publicznej coraz częściej pojawiają się informacje o możliwych prowokacjach. O możliwych prowokacjach na Morzu Bałtyckim, o możliwych prowokacjach na Morzu Czarnym, o możliwych prowokacjach na tak zwanej wschodniej flance NATO, prowokacjach, które doprowadziłyby do rozszerzenia wojny poza granice Ukrainy.
Czyli objęcia na przykład wschodniej flanki NATO działaniami wojennymi, konfliktem NATO, NATO-Rosja. No oczywiście nie muszę Państwu mówić, stałym widzom, słuchaczom podcastu geopolitycznego, że to jest kompletnie sprzeczne z polską racją stanu, z polskim interesem narodowym. Polska nie jest przygotowana do żadnej wojny. To, że dzisiaj rząd Donalda Tuska gwałtownie, w pośpiechu próbuje organizować jakieś schrony, jakąś obronę cywilną, przygotowywać służbę zdrowia, to jest jasne, że to w krótkim czasie nie ma szans realizacji stworzenia pra- z prawdziwego zdarzenia systemu obrony cywilnej, systemu schronów i tak dalej. Nie zrobił tego ani poprzedni rząd, rząd tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, rząd Mateusza Morawieckiego, który wpuścił kilka milionów migrantów do Polski. Nie zrobiły tego poprzednie rządy, a od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego nie zrobiono kompletnie nic. Żaden rząd, żaden rząd, ani tak zwany prawicowy, ani tak zwany lewicowy nie zrobił nic w zakresie systemu obrony cywilnej, właśnie jeżeli chodzi o bezpieczeństwo nas wszystkich po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Wszyscy premierzy, wszyscy prezydenci Polski są współodpowiedzialni za obecny stan rzeczy, zwłaszcza oczywiście premierzy, szefowie rządów, bo to oni mają realne instrumenty. Zatem y, mamy sytuację katastrofalną, jeśli chodzi o system obrony cywilnej, y, system szkolenia rezerw i wszystkie inne rzeczy, o których w dzisiejszym odcinku powiedziałem. Natomiast widać ten pośpiech, w jakim rząd przygotowuje plany ewakuacji. To jest bardzo też ciekawy, znamienny ten tytuł z portalu samorządowego. Rząd szykuje plan ewakuacji na zachód. To zaczyna przypominać nieco ym, te obrazki z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. No nie chcę tutaj y, oczywiście robić takich bezpośrednich przełożeń, bo sytuacja geostrategiczna jest, jest inna, to jest inny moment historii, niemniej jednak zagrożenie wojenne jest realne. Widać zagrożenie groźbą prowokacji, która mogłaby uruchomić spiralę wchodzenia na tę drabinę eskalacyjną i to jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Wielokrotnie mówiłem o tym, że Polska nie powinna angażować się w wojnę na Ukrainie, bo jest to niestety równia pochyła do konfliktu z Federacją Rosyjską, a Polska do takiej wojny jest nie tylko nieprzygotowana, ale nie ma żadnego interesu w wojnie z kimkolwiek, z kimkolwiek. To musimy sobie zdawać sprawę. No to jest, to są oczywiście bardzo niepokojące, niepokojące informacje, jeżeli będą one się potwierdzać, jeżeli będzie ich coraz więcej. No oczywiście trzeba będzie podjąć też decyzję o stworzeniu jakiejś, jakiegoś specjalistycznego sympozjum, konferencji nagrywanej, utrwalanej, która będzie takim kompendium wiedzy dla, dla obywateli, jeśli chodzi o zagrożenie na czas dużych migracji, na czas ewakuacji, na czas zagrożenia właśnie blackoutem, wyłączenia sieci elektroenergetycznych, wzmożenia przestępczości i tak dalej, i tak dalej. Środowisko, że tak powiem, eksperckie, z którym współpracuję, czy w, czy w Polskim Towarzystwie Geostrategicznym, czy w Polskim Instytucie Badań nad Pokojem i, i szeregiem innych stowarzyszeń, fundacji, jest w stanie taką konferencję, takie sympozjum zrobić. Na razie wstrzymujemy się oczywiście, natomiast, natomiast obserwujemy bardzo, bardzo mocno uważnie to, co się dzieje, bo Polska i, i obywatele są kompletnie nieprzygotowani na różnego rodzaju okoliczności, do których, jak widać, rząd już się zaczyna, zaczyna przygotowywać, więc warto oczywiście nie siać paniki, no ale też patrzeć trzeźwo, patrzeć realistycznie na stosunki międzynarodowe. Spora część decyzji po prostu nie jest zależna od nawet rządu państwa polskiego, a cóż dopiero od decyzji zwykłych obywateli. Jeszcze raz powtarzam, że powinien być nacisk obywateli w ramach procedur demokratycznych na polityków, aby prowadzili politykę pokojową, aby przestali mówić o woj- ciągle o wojnie, a zaczęli mówić częściej o pokoju, potrzebie działań pokojowych, potrzebie mediacji, potrzebie jak najszybszej, jak najszybszego zakończenia wojny na Ukrainie i potrzebie normalizacji relacji z Rosją i Białorusią. Trzeba zresztą odczarować to, to określenie, bo zaczęto przyjmować to, ten postulat zwykłej, nawiązania zwykłych relacji handlowych i normalizacji relacji z Rosją czy Białorusią jako jakiś postulat prorosyjski. To nie jest żadna polityka prorosyjska. Tak jak postulat normalizacji relacji z Niemcami nie był postulatem proniemieckim. No jakby Polska ma relacje handlowe z Niemcami, korzystają na tym oba, oba kraje, natomiast w interesie dobrze pojętym, jeżeli chodzi o polską rację stanu, polski interes narodowy, jest to, aby Polska znormalizowała relacje z Rosją i Białorusią. To nie chodzi o żaden sojusz ani z Rosją, ani z Białorusią. To są kompletne geopolitical fiction. Natomiast chodzi o normalne relacje, o obniżenie napięcia geostrategicznego w relacjach dwustronnych. To jest, i to nie jest żaden postulat prorosyjski, to jest normalnie postulat propolski, który jest związany z naszymi po prostu interesami, z naszym, z naszym bezpieczeństwem i tutaj powinien być ten nacisk obywateli, tu powinien być ten w ramach procedur demokratycznych, legalnych, w ramach istniejącego porządku prawnego obywatele powinni naciskać na posłów, na senatorów, korzystać z dyżurów poselskich, z dyżurów senatorskich w biurach poselskich, senatorskich, aby właśnie domagać się działań propokojowych, a nie prowojennych. Czego sobie i Państwu oczywiście życzę. Życzę pokoju, życzę pokoju, tak dla pokoju, nie dla wojny. Dziękuję Państwu za uwagę.